Witam Was gorąco, wszyscy mieszkańcy Ostrołęki. Kochani, sześćset pięćdziesiąt lat Ostrołęki, dwadzieścia pięć lat samorządu województwa mazowieckiego. I to piękne święto chcemy podkreślić tym naprawdę cudownym koncertem. Samorząd województwa mazowieckiego dofinansował ten koncert kwotą dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Ale kochani, to nie wszystko. Jeszcze czeka nas koncert Mazowsza siódmego października. Ale chcę wam powiedzieć jedno. Nie byłoby tego wszystkiego, gdybyście nie wy. Piękna wspólnota miasta Ostrołęki, wa-, mieszkańcy, ci, którzy tworzą wczoraj, dziś i którzy będą tworzyli naszą przyszłość. I nie byłoby tego święta, gdyby nie inicjatywa naszej nieocenionej pani dyrektor Marii Samsel. Mario, dziękuję ci.
Znajdujemy się na terenie obiektu, który powstał ze środków Unii Europejskiej, a dzisiaj właśnie obchodzimy Dni Funduszy Europejskich. Jest to miejsce, które zostało jedenaście lat temu odrestaurowane za środki pochodzące właśnie z Unii Europejskiej i dzisiaj utrzymywane jest przez samorząd województwa mazowieckiego, znajduje się w strukturach Muzeum Kultury Kurpiowskiej, przez muzeum i panią dyrektor jest zarządzane. Miasto, mieszkańcy miasta, okolic korzystają z tego obiektu na co dzień i w dni takie jak dzisiaj, gdzie odbywają się wydarzenia kulturalne. Dlatego też jest to miejsce symboliczne, bo też związane z historią miasta. Czeka nas tu jeszcze wiele pięknych wydarzeń i uroczystości. Miejsce poświęcone krwią, ponieważ znajdują się tutaj również prochy poległych w bitwie pod Ostrołęką. Szanowni Państwo, dzisiaj życzymy Państwu miłej zabawy, niezapomnianych wrażeń i kolejnych pięknych wydarzeń związanych z, z obchodami sześćset pięćdziesięciolecia miasta oraz dwudziestopięciolecia samorządu województwa mazowieckiego.
Proszę Państwa, wiele instytucji włącza się pięknie, bo wiele imprez się już odbyło, odbywa się, będzie się odbywać, bo cały rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to rok wielkiego jubileuszu. I jedną z pierwszych instytucji, która właśnie e, zgłosiła pomoc w organizacji jubileuszu, to Muzeum Kultury Kurpiowskiej i pani dyrektor Maria Samsel. Serdecznie pani dyrektor dziękujemy.
Proszę Państwa, są instytucje, które się włączają pięknie, ale są instytucje, które włączają się i pięknie, i hojnie. I to właśnie jest samorząd województwa mazowieckiego. Państwo zapewne pamiętają, że panu radnemu Mirosławowi Augustyniakowi niejednokrotnie już mogliśmy dziękować. Oczywiście dziękujemy i dzisiaj, że o nas pamięta. Ale pani marszałek Elżbiecie Lanc nie miałam przyjemności dziękować, dlatego pozwolą Państwo, że po, podziękujemy jednym zdaniem więcej, po prostu w sposób wyjątkowy. Proszę Państwa, pani marszałek Elżbieta Lanc to, myślę, polityk taki elitarny, który właśnie samorządowiec, który politykę rozumie jako roztropną służbę wszystkim. Za tą wrażliwość, za tę wrażliwość po polsku będzie, tak? Za tę wrażliwość pani marszałek dziękujemy. Dziękujemy, że pani o nas pamięta, że pani rozumie potrzeby mieszkańców Ostrołęki. I nie wiem, ja wiem, że to nie jest miejsce i czas, ale czułam wsparcie, kiedy prosiliśmy o, o pomoc w przyszłym przedszkolu. To obiecałam podziękować, osiemnastego roku zmaterializują się też kolejne prezenty od samorządu województwa. Proszę Państwa, można, oczywiście pieniądze są potrzebne, są niezbędne do tego, żeby realizować piękne cele, ale czasem albo zawsze trzeba umieć dobrze wydawać pieniądze. I uważam, że tu, w tym miejscu należy jeszcze po, wspomnieć chłopaka z Ostrołęki, ale chłopaka takiego przez wiel, pisane wielkimi literami, bo artystę, pana Jakuba Milewskiego. Tak, brawa poproszę.
Kochani, kochani, on jest z Ostrołęki, ale teraz jest nasz mazowiecki, bo oto jest dyrektorem artystycznym naszego Teatru Muzycznego. Panie dyrektorze, brawa!
No właśnie. I dziękujemy za jego determinację, bo sobie założył już rok temu, że ten koncert się odbędzie i najwyżej zmienia metody, ale do celu dąży skutecznie. Serdecznie.
Tej ciszy się nie da spod ziemi wydobyć. Ta cisza jest przy nas i w nas. Na brzegu wielkiej rzeki Narew, w objęciach pustych wprost, zbudujmy orle gniazdo z marzeń, zbudujmy nasz wspólny dom. Wystarczą ramiona i serca Otwarte i chleb połamany na pół. Wystarczy mieć zawsze marzenia uparte, by mleko płynęło i miód. Źródła Twojej chwały i radość dziecka Bożego. Łąki brzęczą pszczołami, sygnatura śpiewa, strumienie gawarzą stawami, nad polami, nad lasami, słońce
Gotuję zupę, by była na obiad.
By była, jak będą wracać, strach plącze myśli, więc odmawiam pacierz litanie do nadziei.
Wojna, od wybuchów drży podłoga i powietrze. Wojna, przeleciało wystraszone stado wron. Wojna, trzeba dzisiaj zrobić pranie, póki jeszcze. Wojna, trzeba znowu posprzątać dzisiaj cały dom.
W ogrodach kwiaty niczym nie przejęte ogórki, pomidory.
I brzęczą pszczoły, co nie znają lęku od rana do wieczora.
Wojna, od wybuchów drży podłoga i powietrze. Wojna, przeleciało wystraszone stado wron. Posprzątać dzisiaj cały dom. W sadzie żołnierze karabinami strząsają jabłka z drzew.
Tak samo głodni jedni i drudzy, tak samo przerażeni.
Wojna, od wybuchów drży podłoga i powietrze. Wojna, przeleciało wystraszone stado wron. Wojna.